Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkie lwy, bo to jest dla Was horoskop na kwiecień, horoskop wróżba. Oczywiście karty Tarota, wizja, karta wizja Ciro Marchettiego, tak? I tutaj przekaz od aniołków dla Was na kwiecień 2020. Zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie, kochane moje lwy. Wy się nie poddacie, wy jesteście silne. To jest taka sytuacja, jaka jest teraz w kraju. Jest dzisiaj 15 marca, jak nagrywam ten horoskop. Także sytuacja jest nieciekawa, ale my wszyscy będziemy podnosić swoje wibracje. No ja może nagram taki filmik właśnie dla wszystkich, jak ktoś będzie chciał obejrzeć, jak się wzmocnić, jak właśnie zrobić coś dla siebie, co w tym czasie robić, tej całej kwarantanny. Zobaczymy, jak to będzie, ale rozmawiamy teraz o kwietniu i po prostu mam nadzieję, że ten kwiecień już będzie dużo, dużo lepszy i nie będzie wywoływać nikt w nas takiego strachu i lęku. Dobrze. Chciałam Wam przypomnieć, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz, tak? Piszcie je na mojego maila, którego znajdziecie w filmiku. Także zachęcam. Wszystkie darmowe pytania oczywiście w filmikach publicznych, które codziennie tam nagrywam, wstawiam. Wy dostajecie link, nie musicie szukać, także korzystajcie z tego jednego darmowego. No i z pytań po 10 zł również na filmik publiczny, czyli za jedno 10 zł i też możecie zadać konkretne pytanie. No możecie zadawać naprawdę pytania, jakie chcecie, tak? No już jak ktoś mnie ogląda, to wie, że odpowiadam na wszystkie pytania. <laughs> Okej, co jeszcze? Dzieciom nie wróżę, dlatego dzieci do mnie niech nie piszą, także tutaj od razu mówię. No bo nie, ja mogę, jak mama na przykład zapyta się o zdrowie dziecka, to ja mogę sprawdzić, albo o coś mama się pyta. Wtedy ja mogę oczywiście sprawdzić, a nie tak, że ja po prostu sprawdzam dla kogoś nieletniego. Poza tym, co jeszcze? No wróżę prywatnie, przez telefon, przez Skype'a, mailowo. Mogę Wam na pytanie odpowiedzieć.
No, przez WhatsAppa, Vipera, Messengera, no wszystko, tak? Zapewne powstaną nowe za chwilę aplikacje właśnie, z których będzie można się łączyć, <laughs> bo wszyscy będą siedzieć w domach i po prostu trzeba przecież z kimś porozmawiać, tak? Trzeba z kimś, ale jak jakieś restrykcje wprowadzą od poniedziałku, czyli od jutra, to ja nie wiem. Okej, co jeszcze? Oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne robię właśnie. To też sprawdzam tam zdrowie, sprawdzam tam stan energetyki czakr, aury, czy są klątwy, uroki, złorzeczenia. <clears throat> Także oczyszczam, ściągam wahadłem, oczyszczam białą szałwią, Palo Santi, robię Wam taki po prostu taki fajny ten rytuał <laughs> oczyszczania. A robię też rytuały świec w pełnię i w nów księżyca, czyli też możecie sobie zamówić taki rytuał. Będzie teraz najszybciej to będzie 24 marca, a potem w kwietniu, już na początku kwietnia, gdzieś koło 8 pewnie, pełnia księżyca i znowu na koniec znów księżyca. Także jak ktoś ma chęć, to zapraszam na same dobre rzeczy, czyli przyciąganie finansów, przyciąganie miłości, przyciąganie zdrowia, odcinanie się od złych ludzi, sytuacji, miejsc. Też możemy tak zrobić. Ochronę na przykład jakąś, tak? Czyli też rytuały ochronne. Nie robię żadnych klątw, także nie proście mnie o takie rzeczy, bo po prostu skrzyczę Was. Bo niektórzy chcą, żeby klątwę na kogoś rzucić. No ja takich rzeczy nie robię, nigdy nie robiłam, bo jestem dobrą wróżką i mam dobre serduszko. Okej, poza tym, co jeszcze? A takie wróżby możecie sobie na rok zamówić, czy dwa, też w filmiku prywatnym i ja Wam nagram, wyślę filmik, także też fajna sprawa. Dobrze, kochani, jak <clears throat> czegoś nie powiedziałam, to wchodźcie na moją stronę www.astylla.pl. I główne przesłanie na kwiecień dla naszego lwa. Jakie przesłanie, jaka energia? O, nowa energia, nowa energia, powiem Wam, silna. Co Was nie zabije, to Was wzmocni, kochane lwy. Dobra bardzo energia, nowe pomysły na siebie, jakieś rozwijanie się duchowe też, jakieś przeprowadzki mogą nawet być. Słuchajcie, no wy tutaj zamiast siedzieć, jak to się mówi, <laughs> to wy trochę tutaj poszalejecie. Bardzo dobra energia powstania, jak to się mówi, z popiołów i super to wygląda. Mogą być nowe pomysły na zarabianie pieniędzy, nowa praca, awanse. No co tutaj się będzie działo? Zobaczymy zresztą po kolei.
Jeszcze zobaczymy, co Wam się uda, a co się nie uda. Co się uda dla lwa właśnie w kwietniu, a co się nie uda. O! Awans jakiś. No właśnie, jakiś, bo Wy będziecie mieli jakieś pomysły na zarabianie pieniędzy i tutaj może to się nie udać, powiem Wam szczerze. W kwietniu oczywiście, bo potem czemu nie? Czyli nie, w razie co nie poddawajcie się, uda Wam się przezwyciężyć jakieś strachy, lęki, jakieś mocne takie przeciążenie. Los Wam w tym pomoże. No i też może Wam się udać osiągnąć jednak sukces i spełnić swoje jakieś marzenie. Tutaj jakiś pomysł na jakąś inwestycję, czy coś w tym stylu może po prostu się nie udać. Jakiś mały pomysł, to nie musi być jakiś tam wielki pomysł, ale no, są takie pomysły, no nie wiem, też na wydawanie pieniędzy, czyli może będziecie chcieli zrobić remont, no nie uda się. Może będziecie chcieli kupić samochód, no też może się nie udać. Coś w tym miesiącu, takie lekkie przeszkody i pewne rzeczy mogą się nie udać, ale no nie przejmujcie się tym oczywiście. To jest tylko jeden miesiąc, który szybko minie. <laughs> Praca i finanse. No tutaj będziecie chcieli sobie pożyć życiem hedonistycznym. Nagle obudzicie się rano i stwierdzicie, że dlaczego ja na przykład nie mam właśnie nowego samochodu, przecież mnie stać, albo dlaczego ja mam dalej tą starą kuchnię, przecież mnie stać, mogę sobie zamówić. Dlaczego ja nie żyję normalnie, tylko gdzieś tam wszystko chowam do skarpety, a życie jest takie kruche. To wszystko chyba przez tą epidemię ludzie zaczną jakoś inaczej myśleć. No i tutaj będziecie chcieli sobie pożyć hedonistycznie, może będziecie chcieli trochę więcej pieniędzy wydać, może nawet swoje oszczędności. <laughs> Także tutaj uważajcie, uważajcie, żeby nie przesadzić. Cóż, w pracy pewnego rodzaju ograniczenia, dużo pracy, rutyna, dużo czegoś, coś musimy robić, coś musimy nadrabiać. Jest w tym wszystkim satysfakcja, jest w tym radość, mimo wszystko. Jakaś dodatkowa jeszcze praca, no właśnie, dodatkowe jakieś prace, jakieś fuchy, jakieś pomysły właśnie na zarabianie pieniędzy. No i w Królu Monet jesteście, czyli bardzo dobrze sobie poradzicie finansowo. Także widzę, że tu lepiej sobie możecie poradzić od innych znaków, tak? Bo właśnie już robię Was, oczywiście Wy jesteście po raczku, po bliźniętach, po byczku i po baranku. No i widzę, że tutaj u Was te finanse jednak najlepiej na razie wyszły.
No i teraz urzędy, sprawy urzędowe. Sprawdzamy. Sprawy sądowe. O! No pewnego rodzaju prawne sprawy u Was są zablokowane, tak? Czyli rzeczywiście nie uda się pewnych spraw zakończyć, na przykład sądowych. <clears throat> Nawet jeśli by była sprawa sądowa, to też niedobrze dla Was, bo też nie za dobrze dla Was mogłaby się skończyć, tak? Także tutaj lepiej się nie denerwować, poczekać na jakiś inny termin. No i tu dużo spraw nie do końca załatwionych, tak? Czyli coś tam jeszcze może być, nie wiem, no mam nadzieję, że te urzędy nie będą pozamykane do końca świata czy do wakacji, bo u nas już są urzędy pozamykane, tylko tam telefonicznie można załatwiać najważniejsze sprawy, a resztę to po prostu trzeba czekać. No i tutaj też jakaś sprawa niezałatwiona, nieskończona. Uważajcie po prostu, uważajcie, żeby... O, widzicie, ziewnęłam sobie, przepraszam Was, ale pogoda jest taka śpiąca. Uważajcie, żeby po prostu nie denerwować się, nie wściekać. Pewnego rodzaju jakieś właśnie takie manipulacje przy Was są urzędowe, czyli na to zwróćcie uwagę. To najczęściej jest w sądzie, tak? Ktoś nami manipuluje, ktoś przedstawia fałszywe dowody, tak? Takie sprawy. Okej. Sprawdzamy miłość i emocje. Jak tutaj się potoczy u lwa? <clears throat> W ogóle jest horoskop miłości dla singli, dla par i dla par długoletnich. To już jest wstawione na kwiecień. A tutaj powiem Wam tak, pewnego rodzaju takie uśpienie, wyciszenie emocjonalne, tak? Bardziej może będzie Was obchodzić duchowość i praca niż jakieś tam miłostki, wkręcanie się w jakieś romanse. Raczej nie, raczej tutaj zostaniecie wierni, lojalni, a po prostu emocjonalnie bardzo wyciszeni. Jak na lwa, spokojni, wyciszeni i rzeczywiście rozwijający coś w sobie, tak? Może jakieś zdolności parapsychologiczne.
I teraz dom i rodzina. Zobaczymy, czy będzie wszystko w porządku. Dom i rodzina. Powiem tak, no mogą być problemy właśnie z jakimś remontem, na przykład domu, tak? Tutaj się nie dogadacie z fachowcem albo fachowiec was oszuka i nie przyjdzie, także tutaj uważajcie na pewno na takie rzeczy drobne. Ogólnie, cóż, jakaś kłótnia może być w rodzinie, to nie musi być u was w sam raz w domu, to może być, nie wiem, z jakimś innym członkiem rodziny, kto mieszka gdzieś indziej, tak? To nie musi być w domu u was. Ale tutaj jest jakiś konflikt, ktoś będzie chciał wywołać, no i pewnie wywoła. W każdym bądź razie ogólnie nowa energia w rodzinie, przeciążenie trochę siedzeniem w domu, no, lew będzie próbował gdzieś tam się wyrwać i po prostu trochę za dużo tego siedzenia w domu i takie przeciążenie, że samym siedzeniem, ja nie mówię tam, że coś tam będzie złego, ale rzeczywiście tutaj uważajcie tylko na jakąś osobę z rodziny, <clears throat> bo jest kłótnia, a tak w domu u Was będzie ok. Dobrze. Podróże i przeprowadzki, zobaczmy, jak tu wyglądają. Od razu pustelnik. Ogólnie dwie jakby podróże nawet, bym powiedziała. Tu dla tych, no, którzy tam coś sobie zaplanowali, są pewnego rodzaju blokady, przesunięcia, no szczególnie jak jakieś sprawy związane z zawodem waszym. Nie dojedziecie gdzieś, możecie gdzieś się spóźnić, także tutaj no tak to jest. W każdym bądź razie co do przeprowadzki, raczej też to nie byłby dobry okres na przeprowadzanie się, ani nawet na wyjeżdżanie, no ale jak musicie przy tym rydwanie gdzieś jechać, no to najwyżej pojedziecie, no. A że będą jakieś jeszcze problemy, no komunikacyjne, to już jest inna sprawa.
Wrogowie, zobaczymy, czy macie jakichś tutaj wrogów, czy macie kogoś się bać w kwietniu. Nie, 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 nie. Nie, jakoś powiem Wam, tam ktoś z rodziny, tak? Jakieś po prostu, ale to tylko tam jedna osoba, no to wiadomo, zawsze ktoś się znajdzie, może jakaś stara ciotka, to się mówi. Ale tak naprawdę to jako ludzi koło siebie nie będziecie mieli zbytnio dużo wrogów, raczej przyjaciół, raczej ludzi nastawionych do Was pozytywnie. Także super, no. I teraz zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka dla lwa. No troszeczkę jest energetyka, czakra serca, czakra gardła są zanieczyszczone, tu uważajcie cały czas na swoje gardło, na przeziębieniowe sprawy, no i na swoje serce, takie kłucia w sercach, lekkie osłabienie w płucach też, no tutaj uważajcie. Poza tym, co jeszcze? Wampir energetyczny właśnie przyczepiony do gardła. No tutaj właśnie ja usuwam takie na przykład wampiry energetyczne, tak, no bo no nic nie zrobimy, wiadomo, że ktoś się do nas podczepi, przyczepi, zabiera nam energię, a my o tym nawet nie wiemy, tylko na przykład źle się czujemy. Dobrze, że macie tego arcykapłana, czyli rzeczywiście otwierać się będzie Wam świadomość, będziecie się budzić, będziecie widzieć i obserwować więcej. I może Wam te trzecie oko nawet się otworzy. Okej. Dodatkowe ostrzeżenia zobaczymy. Dodatkowe ostrzeżenia. Czy tu są jakieś dodatkowe ostrzeżenia? No widzicie, no przy karcie świata jest diabeł, czyli nie wybierajcie się za granicę na razie w kwietniu jeszcze. Jest niebezpiecznie dalej na świecie. No jak Anglicy twierdzą, że ma się 60% zarazić ludzi, ich to nie obchodzi, I że to kto umrze, to umrze. No to sobie wyobraźcie Anglię, Francję, Francja, tam jakieś są, wychodzą ludzie na ulicę, no to są takie, nie powiem brzydko, ale naprawdę jak można narażać swoich bliskich, jak wiadomo, że coś tam wisi w powietrzu i wyłazić jeszcze i zarażać się nawzajem. Także tu jest takie ostrzeżenie, tak, żeby uważać może na to, no bo na przykład, no właśnie, będziecie, a wyjedziemy gdzieś na wakacje, tam gdzieś powiedzmy do ciepłych krajów. No uważajcie na podróże właśnie, uważajcie na to, bo to jest jakieś niebezpieczeństwo, tu się pokazuje. Lepiej siedzieć bezpiecznie w swoim własnym ogródku, tak? Dobra, zobaczymy kartę wizji teraz dla Was. I co tutaj będzie? I dla lwa wyciągamy. O! 21 oczko. Damę szczęścia dla Was wyciągnęłam. Wspaniale. Czyli co? <clears throat> Las Vegas. <laughs> Las Vegas. No lew na pewno lubiłby Las Vegas, czemu nie? No cóż, ta karta mówi, że będziesz miał teraz szczęście. Podejmuj ryzyko, los i dama szczęścia ci pomogą. Przemyśl wszystkie wady i zalety i graj w życie. No właśnie, dlatego ten diabeł wszędzie się pokazywał. Diabeł to też potężna kasa, tak? Może być wygrana też. No. No, ale ta karta, wiecie co jeszcze mówi, że będziecie wierzyć w przesądy. No to dobrze. <laughs> Czarny kot. Okej. No i losujemy, co tutaj znowu tutaj powiedzą aniołki. Jaki przekaz? Skup się na służbie. Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem. No i lwy tutaj proszę bardzo na jednorożcu. Super, super, ale to mi się najbardziej podoba. <laughs> Ta dama szczęścia, koło fortuny, los. No, coś Was fajnego spotka, tak myślę. Mimo tego, że taka jest sytuacja, Wy oczekujcie na jakąś niespodziankę i tego właśnie Wam wróżka Astylla życzy. Subskrybujcie mnie, żeby te filmiki do Was przychodziły, bo ja nagrywam codziennie, a potem będziecie mnie szukać, a teraz to każdy może się nagrywać, a nie wszystkie, jak to się mówi, wróżki prawdę Wam powiedzą. <laughs> Także Szczęścia Wam życzę dużo właśnie w miłości, w zdrowiu, w pieniążkach, w czym sobie tylko chcecie. I co? Czekamy na wakacje, czekamy na lepsze czasy, nie boimy się niczego, wyrzucamy ten strach z głowy, ale jesteśmy ostrożni, bo dbamy o naszych bliskich. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!